To są właśnie sterty siana, słomy, które służą do karmienia bydła, jakie się tutaj wypasa na tej górze Skowroniej i na jej stokach w Marcinkowie. Potężne zwały słomy, siana. Bydełka, które sobie żyje w koplach i jest na wolności. Może mi się uda dzisiaj zobaczyć. O, tu właśnie jedzie dokarmianie bydełka. Może mi się uda tam dostać, zobaczyć. Podejdę. To jest właśnie pan Jacek Kizmy. Przed chwilą z nim rozmawiałem. Jedzie poić swoje bydełko, a ja podążam za nim, żeby pokazać. Wreszcie miałem szczęście dzisiaj i zobaczymy to bydełko. Jest w tej chwili według... Jestem już na miejscu, gdzie będzie bydełko pojone, a tutaj na czele dorodny bysior, potężny zwierz. Jest to bydło rasy Salers. Nie znają mnie zwierzaki, więc tak trochę nieufnie mi się przyglądają. Trochę to takie jakby żubrowate. Piękne, rozłożyste rogi. Coś pięknego. I w tle te góry, jakże to wszystko pięknie pasuje do siebie. Zwierzaki przychodzą do wodopoju. Nagram to wszystko. Oj, nagram, jak one idą. To ciągnik z pojemnikami z wodą, a pan Jacek tam otwiera zagrody. One są troszeczkę nieufne, prawda?
Wie pan,
Ja wiem, oczywiście ja się nie dziwię, tylko to takie bardzo mądre zwierzaki są.
po prostu jak widzą obcego, to nie wiedzą co.
Tak, tak.
Panu powiedzieć, że one tak to nie atakują, tylko raczej patrzą, jak uciec.
Aha, aha.
Natomiast no, jak mają małe cielaki, to wtedy owszem, mogą w obronie cielaka zaatakować.
Rozumiem. Ale to przepiękne bydło, to jest to, co pan mówił, rasy Salers, tak? Z południowej Francji chyba, tak? To widzi pan, jednak zapamiętałem. Kurde, to mi utkwiło w głowę.
Piękny film pan zrobił.
Do dzisiaj też zrobię taki naprawdę bardzo piękny, bo to już bardzo z bliska i po prostu z farmerem, z gospodarzem, pionierem tych gór.
Bardzo piękne bydło. Wie pan co, ja się nie mogę na to napatrzeć. Tak mi strasznie się to podoba i w ogóle one pasują tutaj do tych terenów.
Właśnie to chciałem powiedzieć.
Że tak są jakby tu, wie pan, urodziły się i od zawsze były.
Mają, proszę pana, taką odporność, dobre zdrowie jak trzeba tutaj.
Tak, tak, tak.
Nie każde bydło tu by wytrzymało. Jednak jest ciężka zima, pasza nie zawsze najlepsza.
No właśnie. Tak. Tak, ja widziałem, jak one leżały wtedy na śniegu, podnosiły się, szły do pod dach, tak jak żyją po prostu tak, jak im się chce. Na wolności i po swojemu.
No czasami trochę, wie pan, jest kolizja, bo one chcą coś jednego, a ja bym chciał coś innego.
A no tak.
I wtedy musimy jakoś się dogadać.
Dogadać gdzieś po środku, nie?
No, ale wie pan, na przymus to się z nimi bardzo ciężko żyje.
To czyli pan już ich poznał, ich.
Trzeba szukać ugody, porozumienia, je tam zachęcić.
Czyli one się tak obłaskawić do końca nie dały. To bardzo dobrze.
Ale nie są dzikie całkiem.
Nie, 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 nie. Tak, tak, tak. Tak się przyjrzały, tam mnie przywitał taki dorodny wysior. One trochę tak do żubra był podobny. I tu piękne tereny. No jak to wszystko mówię, to jest tutaj tak ze sobą spasowane, że naprawdę aż się chce patrzeć na to.
Ale wie pan co, w tej chwili to mamy strasznie ciężko, bo z tą wodą to jest tragedia.
No w tym roku zwłaszcza, tak.
Ja tutaj wiosną, nie, w zeszłym roku wykonałem porządne ujęcie wody, tam jest studnia, tu była rura i poidło.
I wszystko.
30 lat tutaj, jak mieszkam, zawsze tu była woda. W tym roku niestety nie ma i od połowy sierpnia 5000 litrów codziennie tam z dołu muszę przywlec, rozlać im po wannach.
Proszę. Tak. Ojej. Ja tak się zastanawiałem po cichu, jak pan sobie radzi z pojeniem, a to jednak Boże dowożenie.
Muszę sobie poradzić. Tak liczę, że w tej chwili po tej odwilży to wsiąknie jeszcze może trochę deszczu i może wróci woda w studni.
Ja mam nadzieję, że tak, że jeszcze spadną jakieś konkretne deszcze, ale jak one posłusznie stoją, tak jakby w kolejce, prawda, do tego.
Wie pan, bo piją generalnie takie najważniejsze i najbardziej spragnione. Jak podejdzie jakieś ciele, a ważniejsza krowa chce się napić, to odtrąci, jest kolejka, jest hierarchia.
Proszę bardzo. Czyli taka społeczność.
One mają bardzo rozbudowane te wszystkie związki społeczne i funkcje. To nie jest tak, że każda krowa jest równa drugiej krowie.
Rozumiem.
Na przykład jak są na wiosnę czy wczesnym latem małe cielaczki, krowy idą się paść, a przy cielaczkach zostaje przedszkolanka.
Coś takiego.
Cielaczki sobie leżą, no bo one jeszcze się nie pasą, tylko na mleku.
Tak, tak.
I zostaje przy nich zawsze przedszkolanka i prawie zawsze to jest o właśnie ta tutaj, Helenka.
Ta z tymi takimi rogami. Tak. No, kurczę. Coś tak czy...
Ale Helenka jest właśnie najbardziej taką krową nerwową, jak ma małe ciele swoje. To wtedy do niej przez tydzień nie podchodzę.
Ale wie pan co, ja podziwiam pana, bo tak powiem brzydko, pan jest mieszczuch, a pan się tak tutaj z tą ziemią zbratał i poznał pan
Proszę pana, jaki mieszczuch?
z Wrocławia.
Jednak ponad połowę swojego życia spędziłem już tutaj.
No, ja nie powiedziałem tego w złej mierze, tylko po prostu, wie pan, podziwiam, że się pan zaaklimatyzował, prawda, z dużego miasta tutaj i że...
Miałem trochę czasu.
Aha, <laughs> rozumiem.
Od 83 roku to już trochę.
No tak, tak, tak. To wie pan, no podziwiam pana, bo przecież tu jest ciężkie, twarde życie.
To prawda, ale też daje sporo satysfakcji i radości czasami. Nie na co dzień, <laughs> ale czasami tak.
No na pewno, na pewno. Ale teraz gdyby panu przyszło znowu gdzieś wyemigrować, to co? Dałoby radę czy nie?
Ja wiem.
Nie myślał pan chyba o tym, nie?
Nie, żeby stąd w ogóle tak wyjeżdżać, to nie za bardzo, ale wie pan, no przyjdzie chwila, kiedy już nie będę w stanie tu pracować.
Tak. No tak, tak, bo się pan silny...
A może jeszcze mi zostanie na tyle sił, żeby gdzieś, nie wiem, nad jakieś morze, jakaś łódeczka. Bardzo lubię łowić ryby.
Ja zauważyłem u pana, że pan ma łódź.
Ale widzi pan, jak to wygląda. Tyle lat już i nie mam czasu. Kocham ryby, a przez ostatnie 7 lat byłem na rybach 3 razy, może 4.
Mhm, mhm. Ojej, ja rozumiem.
Nie ma czasu. Latem trzeba robić siano, zimą trzeba to karmić, poić, doglądać.
Tak, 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 tak. Ja aż jak tak popatrzyłem, ile pan nagromadził tego siańska, to są ogromne ilości, prawda, ale
A proszę wziąć pod uwagę, że ja zacząłem karmić bydło sianem od pierwszych dni sierpnia. Już w tej chwili poszło w granicach 500 balotów.
oj, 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 bardzo dużo.
Normalnie ja zaczynam karmić koniec października, początek listopada.
Mhm, mhm, mhm.
A w tym roku sierpień, wrzesień i cały październik, 3 miesiące.
Tak, tak, tak. Ale one się u pana tak normalnie też rozmnażają, tak? To bydełko cielą się na wiosnę.
Tak, cielą się na wiosnę. Gdzieś tu stał, o, tu stoi tatuś. To jest etatowy tatuś.
Ten pierwszy tutaj.
Nie, ten bez rogów tutaj.
Aha, no to on mnie przywitał. On mnie przywitał i tak się bardzo patrzył na mnie. Ja tak myślę, jak na mnie ruszy, to ja zaraz te ruiny ucieknę.
Ale on jest taki ja.
<laughs>
Pasik nie, pasik jest grzeczny.
Właśnie, no on groźnie wygląda. Taki bizonowaty.
Wie pan, no on jest pewnie chyba największy tutaj w tej chwili w tym stadzie.
Tak, tak, tak.
Jest też starszy od reszty byków.
Mhm.
Grzeczny, pokorny taki. Znaczy pokorny to może nie, ale można się z nim dogadać.
Można dogadać, tak. I wie pan co? Ja tak patrzę na te ruiny, to one wcale smutno nie wyglądają, bo to jest z kamienia. One tu się wbudowały, wrosły, zarosły drzewami i to nawet ciekawie wygląda. Tak według mnie.
Tak, no wie pan, czasami chciałoby się nie za dużo, nie całą wieś, ale trochę tutaj jeszcze coś tu jednak odbudować.
Odbudować.
Ale nie w sensie takim kompletnie jakimś nowoczesnym, tylko tak troszeczkę, żeby ten klimat został.
Został właśnie z tych...
No tylko, że wie pan, to jest kwestia niestety pieniędzy i pracy.
Mhm. No tak.
Na razie buduję to stado i to już trwa parę lat. W tej chwili chyba już nie będę go dalej powiększał, bo już nie będzie pastwiska dla nich ani łąki.
Mhm, mhm.
No to może za rok, dwa, trzy zacznę robić coś jeszcze trochę innego poza tymi krowami.
Ja się już domyślam, o czym mówiliśmy chyba przed chwilą, albo na rybki jeździć trochę też.
Nie, wie pan, na rybki to swoją drogą może jakoś się uda, chociaż jak krowy są, to czy ich jest więcej czy mniej, to i tak nie mogę jechać na rybki.
Mhm.
Przepraszam, ja muszę przerzucić wąż.
Dobrze, a ja przy okazji sfilmuję to piękne stado, które się już napiło i rusza w swoje tereny. Ależ to pięknie wygląda. Wie pan co, tak można się patrzeć i patrzeć bez końca. Przybliżę te zwierzaki. Wie pan, ja to bym to nazwał, że to jest taka perełka tutaj ziemi kłodzkiej. Tego wszystkiego, tej pańskiej hodowli i tego, co pan robi tutaj. To taka perełka, naprawdę, bo nigdzie... Ja jeżdżę dużo, wie pan, i filmuję, szukam ciekawych ludzi, miejsc takich jak pan i to tutaj najbardziej mnie wciąga. Ja się tu wybieram do pana, bo już tu nie byłem chyba przeszło 2 lata. I w końcu mówię, muszę się wybrać, bo kurczę, umrę i nie zobaczę.
No,
<laughs>
<laughs> niech się pan nie śpieszy.
No.
To oczywiście wszystkich nas czeka, prędzej czy później, ale śpieszyć się nie ma do czego.
No tak, zgadza się.
Warto jeszcze pożyć troszkę.
Warto, warto.
A to faktycznie jest bardzo piękne miejsce.
Coś pięknego, wie pan, to tak ciężko stąd jest nawet odejść. Ja tak tam stanąłem i filmuję, jakiś tam komentarz daję, oczy mi wyłażą z orbit i nie chce mi się odchodzić stąd.
Poprzedni gospodarz, od którego ja kupiłem to gospodarstwo, tylko wtedy było jeszcze dużo mniejsze, on już był starszy człowiek, kupił na dole w Żelaźnie domek, wygodniej dojechać, bliżej i tak dalej.
Tak, tak.
No i w końcu się stąd wyprowadzał i na koniec powiedział po swojemu: a, tam będzie dobrze, ale nie ma życia przez Marcinkowa. Zamiast bez, mówił przez.
Widzi pan? Przez, tak, tak, rozumiem.
Nie ma życia przez Marcinkowa. No i trochę tak go rozumiem teraz.
Mhm. Ja też, wie pan, ja też. Bo ja też z tych stron, prawda, tu nie mieszkam, ale w Kotlinie Kłodzkiej bardzo blisko pana też, że nie chciałbym z tych stron też nigdy wyjechać. Są piękne strony. Gdzie nie spojrzę, to góry, lasy, przyroda, rzut beretem do tych pięknych rzeczy. No i wreszcie dzisiaj się cieszę, że tu przyjechałem. Tak, cały czas jak jechałem, nawet tam filmowałem, robiłem taki komentarz, ciekawe, czy spotkam to bydełko, czy spotkam pana. W końcu myślę, jak nie spotkam, to zajdę do domu i powiem, pokazujcie mi te krowy. No ale na szczęście spotkałem i to
Są, krowy są tutaj, przy domu są jałówki. Ojejej. Wie pan co, one idą w złą stronę. Chyba w złą stronę idą.
mogą mi motor naruszyć.
Mogą wyjść. Wie pan co, ja podskoczę szybciutko tam traktorem, bo one mi mogą wyleźć.
No oczywiście, rozumiem.
Gdzie nie powinny.
No, rozumiem. Rozumiem.
No tak, poczują bluesa, wolność i heja.
Oczywiście dadzą się później spędzić, tylko że dodatkowa robota.
No. Jasne, dobra, a ja podążam też do wyjścia. I będzie piękny film i pamiątka, wie pan?
Polać za chwilę, ale na razie muszę was powstrzymać, bo wy widzę, na złą drogę schodzicie.
<laughs> No właśnie, właśnie. Pościg za uciekinierami.
Nie no, jak mi wpadną w stogi, to narobią bałaganu.
Aha, rozumiem. A tam się rozpędzają co niektóre.